Dlatego przygotowaliśmy rozwiązania, które mają sprawić, że przez ten trudny okres przeprowadzimy zarówno pracowników, jak i pracodawców w miarę możliwości, jak tylko to będzie możliwe, suchą stopą. I tak jak już wspomniał pan premier, tworzymy elastyczne ramy do tego, aby tę pomoc dostarczać. Dziś dostarczamy te instrumenty, które są adekwatne do sytuacji, w jakiej znajdujemy się dzisiaj. Ale w tej ustawie już tworzymy instrumenty, które jeśli będzie tego wymagało, jeśli sytuacja będzie się przedłużać, będziemy w stanie reagować elastycznie. Dlatego jednym z elementów w przedłożonej ustawie jest stworzenie funduszu COVID dziewiętnaście. To jest nowy fundusz, którego dysponentem będzie prezes Rady Ministrów i które środki z tego funduszu będą mogły być dystrybuowane do innych funduszy, do Funduszu Świadczeń Gwarantowanych, Funduszu Pracy, tam gdzie w danym momencie będą potrzebne, ponieważ nie zabraknie środków na dostarczenie pomocy tym wszystkim, którzy spełniają dzisiaj kryteria, aby tą pomocą zostać objęci. Z rozwiązań, które w pierwszej kolejności wprowadzamy, to te na czas dzisiejszy, na przedłużony czas kwarantanny, którym objęte są szkoły i dzieci w obowiązku szkolnym, czyli przedłużenie świadczenia opiekuńczego dla rodziców dzieci, które dzisiaj nie są w obowiązku, które dzisiaj nie mogą chodzić do szkoły. Rozszerzamy także te uprawnienia dla tych osób, które są ubezpieczone w rolniczym systemem ubezpieczeń społecznych. Oni także będą mogli teraz skorzystać z takich świadczeń. Zmieniamy także zakres tej pomocy dla rodziców dzieci niepełnosprawnych. Te dzieci, które znajdują się w placówkach opiekuńczych, rodzice tych dzieci będą mogli korzystać ze świadczeń, dla, mając, mając dzieci do dwudziestego piątego roku życia. Wprowadzi, wprowadzamy rozwiązania z zakresu ochrony miejsc pracy, jak mówił pan premier. I tutaj po, proponujemy szeroki wachlarz ułatwień dla firm zarówno małych, jak i tych większych, gdzie znosimy reżim pomocy de minimis, pomocy publicznej znany z czasów przedwirusowych, a zatem nie mamy żadnego limitu pomocy publicznej w tym zakresie. Oferujemy dwa rodzaje rozwiązania. Dla przedsiębiorstwa, które dzisiaj znajduje się w postoju, czyli takie, które nie może świadczyć żadnych usług, straciło klientów, straciło zamówienia, wówczas takie przedsiębiorstwo może zgłosić się do sytuacji postojowej. W ramach tego postoju może zredukować czas pracy wszystkich pracowników do wymiaru połowy etatu, tej połowy, która jednak nie może być niższa niż minimalne wynagrodzenie.
Za, za to wynagrodzenie pracodawca będzie płacił tylko połowę. Drugą część wraz ze składkami na ubezpieczenia społeczne i zdrowotne poniesie Zakład Ubezpieczeń Społecznych. A zatem jeśli mówimy o kosztach, to taki jeden pracownik, którego pensja wynosi dwa tysiące sześćset złotych, tysiąc trzysta złotych, to będzie ta kwota, którą będzie ponosić zakład, Fundusz Świadczeń Gwarantowanych. Jeśli przedsiębiorstwo jest spowalnia, ale może świadczyć usługi, może prowadzić, kontynuować choć w, w zredukowanym wymiarze działalność produkcyjną, wówczas przedsiębiorca może redukować czas pracy swoich pracowników o dwadzieścia procent do wymiaru osiem dziesiątych etatu. I wówczas także Fundusz Świadczeń Gwarantowanych pokryje połowę wynagrodzenia do wysokości przeciętnego wynagrodzenia, czyli do kwoty około pięciu tysięcy złotych. Połowę tej części ponieś, pokryje Fundusz Świadczeń Gwarantowanych i tutaj znowu wraz ze składkami na ubezpieczenia społeczne i zdrowotne drugą część będzie ponosił pracodawca. To bardzo konkretna i bardzo silne wsparcie, które w przypadku postojowego obniża koszt działania, działalności firmy o około osiemdziesiąt procent. Te rozwiązania, tak jak powiedziałam, są powszechne. Mogą z nich korzystać zarówno małe firmy, do dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu, pięćdziesięciu pracowników, jak i wszystkie firmy duże, które nie mieszczą się w kryterium małego i średniego przedsiębiorcy. Te duże firmy, które korzystały z pomocy publicznej, czy to w zwolnieniach podatkowych, czy w bezpośrednich grantach, czy korzystając z mechanizmów specjalnych stref ekonomicznych, ta pomoc udzielana w poprzednich latach nie sumuje się i dziś mogą korzystać z tej pomocy na podtrzymanie pracowników i podtrzymanie, podtrzymanie stanu. Ułatwiamy także i uelastyczniamy możliwość korzystania z tych instrumentów, to znaczy przedsiębiorca może łącznie korzystać i z jednego, i z drugiego. Może część pracowników wysłać na postojowe, a części obniżyć wynagrodzenie, pozostawiając ich w pracy. Taki pracodawca to nie jest jedyna pomoc, którą mu oferujemy. Taki pracodawca może także skorzystać z prolongaty, zarówno składek na ubezpieczenia społeczne, jak i wszystkich swoich obowiązków podatniczych. Dotychczas mógł to robić, ale musiał ponieść z tego tytułu opłatę prolongacyjną. My tę opłatę znosimy. Jednocześnie upraszczamy bardzo model i sposób sięgnięcia z tych, z tych ułatwień. Opłatę, odroczenie bądź układ ratalny będzie można zwrócić się na bardzo prostym, jednostronicowym formularzu. One wszystkie będą dostępne już w przyszłym tygodniu i dla pracowników, i dla pracodawców. Podobnie z właściwe naliczenia na podatki również będzie można odbyć na podstawie bardzo prostego oświadczenia, które także będzie dostępne już w przyszłym tygodniu.
Jednocześnie w tym, w tym okresie oferujemy dla mikrofirm, tak jak wspomniał pan premier, zniesienie składek na ubezpieczenia społeczne. I tutaj nie mamy kryterium. Firmy zatrudniające od jednego do dziewięciu pracowników będą mogły skorzystać ze zwolnienia ze składek na ubezpieczenia społeczne, jeśli ich obroty spadły o około pięćdziesiąt procent w miesiącu poprzedzającym. Właściciel takiej firmy, który jest bardzo często samozatrudnionym, również nie będzie musiał płacić składek na ubezpieczenia społeczne, jeśli jego przychody nie przekroczyły trzykrotności przeciętnego wynagrodzenia, czyli dziś jest to piętnaście tysięcy sześćset złotych. Na, w tym, na jeden kwartał znosimy także obowiązki składek na ubezpieczenia społeczne dla tych ubezpieczonych w rolniczym systemie ubezpieczeń społecznych. Jednocześnie dla wszystkich, dla wszystkich firm, choć to oczywiście instrument przede wszystkim dla tych najmniejszych, biorąc pod uwagę jego skalę, oferujemy pożyczki. Pożyczki, które dysponentem będzie Fundusz Pracy. Pożyczki w wysokości pięciu tysięcy złotych, które po pół roku będą mogły być umarzalne. One także będą dostępne w dniu wejścia w życie tej ustawy. Dla pracodawców, którzy będą korzystać czy to z rozwiązania postojowego, czy też z rozwiązania z obniżonego wymiaru pracy, uelastyczniamy także możliwości rozliczania czasu pracy. Będą mogli wykorzystywać wówczas w okresie już popostojowym, kiedy wrócą do pełnego wymiaru pracy, w większym stopniu korzystać z pracowników i skróci się czas odpoczynku dla pracowników. Jest to, to co chciałabym podkreślić, rozwiązanie, które wypracowaliśmy ze stroną społeczną. Strona społeczna, przedstawiciele wszystkich związków zawodowych, rozumiejąc powagę sytuacji, zgodzili się na te rozwiązania, na które do, przez wiele lat nie, nie wyrażali zgody. Rozumieją, że ta elastyczność jest dzisiaj warunkiem utrzymania miejsc pracy. Ta ustawa to także szereg ułatwień biurokratycznych. Ona wiąże się chociażby z wydłużaniem wielu terminów administracyjnych. Wydłużamy termin ważności orzeczeń o niepełnosprawności czy o niezdolności do pracy. Przedłużamy w sposób automatyczny badania medycyny pracy. Ktoś, komu kończy się termin ważności takich badań, będą one w czasie trwania epidemii wydłużone w sposób automatyczny. Wydłużamy także czas, ważność zezwoleń na wykonywanie przewozów regularnych. Dajemy także możliwość samorządom odroczenia poboru podatków od nieruchomości. Te, które, które czas zapada na kwiecień, maj i czerwiec, będą mogły być regulowane do końca września po decyzji samorządów terytorialnych.
Mamy także w tym w pakiecie specyficzne branżowe rozwiązania, te dotyczące sektora związanego, szeroko związanego z sektorem kultury. Dla tych, którzy dzisiaj nie mogą z powodu zakazów i ograniczeń w ruchu prowadzić swojej działalności, w dyspozycji ministra kultury i dziedzictwa narodowego pozostaje fundusz, którym minister będzie mógł dysponować w sposób swobodny po to, aby podtrzymać tę aktywność w czasie, kiedy ona w trybie normalnym nie może być prowadzona. Mamy także rozwiązanie specjalnie adresowane do branży turystycznej. To ta, która w pierwszej kolejności ucierpiała z powodu rozprzestrzeniania się wirusa. Bardzo dużo wycieczek, imprez turystycznych było anulowanych, zaczęło być anulowanych od piętnastego marca. Wprowadzamy zatem rozwiązanie, za sprawą którego, jak Państwo wiedzą, dziś, kiedy impreza turystyczna, w której chcieliśmy skorzystać, jest anulowana przez organizatora, możemy ubiegać się o zwrot kosztów do czternastu dni od anulowania wydarzenia. My wydłużamy ten termin do stu osiemdziesięciu dni. To są takie rozwiązania, jakie zostały przyjęte również w ostatnich tygodniach w kilku państwach członkowskich oraz dajemy możliwość odbioru tego, tej, tego wydarzenia nie tylko w formie gotówkowej, ale także w formie vouchera na poczet nowej, nowego, kolejnego, innego wydarzenia. Będziemy także, i to chciałam zapewnić, że pracujemy już także nad rozwiązaniem, które dostarczy branży turystycznej szczególnego wsparcia, takiego bonu, które będą mogli wykorzystać Polacy, sięgając jednak zamiast po zwroty, to jednak po nowe usługi turystyczne. Będziemy chcieli go zaprezentować także i przedyskutować z Państwem w najbliższych tygodniach. Wprowadzamy także rozluźnienia w zakresie wymogów wynikających z prawa zamówień publicznych. Wiele inwestycji, wiele realizacji nie będzie mogło być dokończonych w terminach wynikających z umów właśnie ze względu na trwającą, na trwający stan epidemii. Znosimy zatem kary, które są, które są wpisane, kary ustawowe wynikające z nie, nie, z nierealizacją terminową z zleceń bądź usług. Przedłużamy także i adresujemy problemy związane z rynkiem pracy. Mamy na polskim rynku ponad dwa miliony cudzoziemców, którzy świadczą, którzy są na tym rynku pracy i są ważną tkanką tego rynku. W sposób automatyczny przedłużeniu ulegają wizy i pozwo- pozwolenia na pobyt, pozwolenia na pracę do czasu trwania stanu epidemii oraz sześćdziesiąt dni po jego zakończeniu. To bardzo też ważny element, na który zwracali nam uwagę pracodawcy.
Jednocześnie wprowadzamy rozwiązania adresowane do tych, którzy wynajmują powierzchnie w sklepach wielkopowierzchniowych, galeriach, tych, które dzisiaj są zamknięte, w obiektach handlowych. Wprowadzamy rozwiązanie, zgodnie z którym na mocy dzisiejszego prawa wiemy, że ten stan, w którym dziś jesteśmy, zwalnia z obowiązków prawnych najemców. Tymi obowiązkami jest płatność czynszu. Dodajemy dodatkowo takie elementy, które sprawią, że po zakończeniu tego stanu w sposób automatyczny będą wygasać zawiązane, podpisane dzisiaj umowy i najmujący będą podpisywać nowe umowy. Na mocy tych nowych umów wydłużamy pas startowy i te pierwsze miesiące będą obłożone niższym czynszem niż przed czasem wirusa. Dajemy w ten sposób szansę na przetrwanie tym branżom i tym firmom, które dzisiaj nie mogą po prostu prowadzić swojej działalności. W zakresie nowych obowiązków, które miały wejść w życie w tym roku, znosimy bądź przesuwamy część z nich. Przesuwamy czas wejścia w życie J P K V A T, które miało wejść w życie od pierwszego kwietnia na koniec lipca. Przesuwamy wejście w życie bazy danych o odpadach, nowej, nowych obowiązków administracyjnych dla wszystkich przedsiębiorców. Przesuwamy ten termin na koniec roku. Wprowadzamy także elastyczne formy zmiany planów finansowych w instytucjach niezbędnych, które mierzą się dzisiaj z problemami związanymi z rozprzestrzenianiem się wirusa. Są to takie instytucje jak Agencja Rezerw Materiałowych czy K O W R, które będą mogły w sposób swobodny zmieniać plany finansowe bez konieczności notyfikowania ich przez Komisję Finansów Publicznych. Tylko w ten sposób będziemy mogli aktywnie odpowiadać na potrzeby dzisiejszych czasów. W tym zaprezentowanych przez nas rozwiązaniach są także szczególne rozwiązania dotyczące pomocy de minimis, pomocy znanej większości firm w Polsce. Jest to pomoc pożyczkowa, której gwarantem jest Bank Gospodarstwa Krajowego. Dotychczas ten instrument był ograniczony do sześćdziesięciu procent, czyli Bank Gospodarstwa Krajowego gwarantował pożyczkę do wysokości sześćdziesięciu procent jej wielkości. My podnosimy tę gwarancję do osiemdziesięciu procent i zwiększamy wolumen, z którego może firma skorzystać, z dwustu do ośmiuset tysięcy euro. Te pożyczki, dystrybutorem tych pożyczek są banki komercyjne. One znają ten mechanizm, dlatego już w przyszłym tygodniu będą one dostępne na rynku.
Są to, możemy powiedzieć, tanie i proste pożyczki obrotowe, które pozwolą firmom przetrwać ten trudny czas. Całość tak naprawdę ryzyka zostaje tutaj przeniesiona na Bank Gospodarstwa Krajowego. Przedsiębiorca nie musi zatem dostarczać i spełniać bardzo wysokich wymogów wynikających z prawa bankowego. Do całości rozwiązań, które proponujemy, do, dołączamy także do filarów, o których wspomniał pan premier, tych filarów inwestycyjnych. Do tego filaru dotyczy ustawa zmieniająca ustawę o systemie instytucji rozwoju. W ramach systemu instytucji rozwoju uruchamiamy dwa instrumenty. Jeden z nich to w Agencji Rozwoju Przemysłów zostanie uruchomiony instrument wsparcia branży transportowej. Polska jest tym państwem, który stanowi najwięcej usług transportowych w całej Europie. Dzisiaj ta branża z powodu tego, że mamy kolejne państwa są zamknięte, unieruchomione, jest, spotyka się z ogromnymi trudnościami. Większość, mamy dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy ciężarówek, których właścicielami są firmy, zarówno duże, ale także gros z nich, dwadzieścia pięć procent tych firm to są firmy mikro i małe. Większość tych ciężarówek to są ciężarówki leasingowane. Dzisiaj spłata rat leasingowych jest ogromnym wyzwaniem dla tych firm. Dlatego w Agencji Rezerw Materiałowych utworzony zostaje specjalny fundusz w wysokości miliarda siedmiuset milionów złotych, z którego to funduszu będą finansowane przez piętnaście miesięcy raty leasingowe dla firm, które dzisiaj cierpią z powodu koronawirusa. W ustawie, zmienionej ustawie o systemie instytucji rozwoju zostaje wprowadzony także możliwość utworzenia nowego funduszu. Fundusz, który będzie dokapitalizowany kwotą siedmiu miliardów złotych i który Polski Fundusz Rozwoju będzie mógł w sposób elastyczny wchodzić udziałowo, podnosić kapitały na warunkach innych niż te tradycyjne, znane z prawa bankowego, gdzie ocena ryzyka podmiotu będzie oczywiście znacznie inna, będzie uwzględniała sytuację, w jakiej znajdują się firmy w związku z rozprzestrzenianiem się koronawirusa. Rozwiązania, które przygotowaliśmy, są bardzo kompleksowe. To duża, jak Państwo wiedzą, ustawa. Niecierpliwili się Państwo w tym tygodniu z tego powodu, że dostarczaliśmy ją Państwu do dyskusji późno, ale pomimo tego, że pracowaliśmy nad nią nieustannie przez wiele, wiele godzin w ostatnich dobach, spotykaliśmy się z Państwem, pokazując wersję i robocze. Jesteśmy otwarci, bo zależy nam bardzo na tym, aby ta ustawa była, tak jak powiedziałam, projektem solidarnościowym, także projektem, który połączy nas, koalicję i opozycję, ponieważ nie robimy tego jako cel polityczny, robimy tę ustawę, robimy, przygotowujemy te rozwiązania, ponieważ one mają być dobre dla Polski. Nigdy tak w całej historii Polski zawsze mamy takie doświadczenie, że mobilizujemy się zawsze w czasach kryzysu. Ja mam nadzieję, że z tego kryzysu będziemy, w czasie tego kryzysu będziemy nie tylko zmobilizowani ponad podziałami, ale także wyjdziemy z niego wzmocnieni. Pani Marszałek, Szanowni Państwo, uprzejmie proszę o przyjęcie przedłożonego przez nas, przedłożonych przez nas projektów ustaw.